Wstajemy. Piesku, wstajemy.
Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. Too many problems. I'm already lost, yeah. My baby, I do. I miss you too many nights. I miss your colorful eyes. I think I love you too much. I miss your blueberry eyes. Fine, fine. I play the memories over, over, over. Just tell me in my mind. I'm trying to keep it in sober, sober, sober. Oh, simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby, one by one. I keep stepping off all times.
Dzień dobry, witam się z Wami wszystkimi bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Jak widzieliście, wstaliśmy, zjedliśmy śniadanie, wyprawiliśmy Igora do szkoły. Zrobiłam sobie makijaż, bo w dzisiejszym dniu jadę z mamą, z siostrą i z tatą na przybiarkę zębów mojego taty. Więc wiecie, 40 parę lat chłop chodził do pracy. Wreszcie się doczekał zębów, bo po tym wylewie mu wszystkie wypadły, wiecie, tam się porobiły kupę dziadostwa. No więc dzisiaj jedziemy. On się nie może doczekać, słuchajcie, bo on, no zanim to dzięsło mu się wyleczyło, to górne i dolne, to trochę to minęło. Nie wiem ile, no na pewno z pół roku, jak nie rok. No i teraz już był na tym odcisku, bo generalnie osobom, które mają padaczkę jakby w karcie, bo po wylewie to jest naturalne, że występują ataki epilepsji. No ale tata bierze leki na te ataki epilepsji i już nie miał, o Boże, nie wiem, z 10 lat na pewno. Na samym początku po wylewie, no to miewał padaczkę, teraz już po tych lekach nie ma. Postanowiliśmy mu zrobić zęby, bo jak jeść? On lubi na przykład migdał, nie zje.
I mnóstwo takich rzeczy. Niech sobie tam mówi, że będzie jadł z zębami. <laughs> Że on chce zęby. No więc jedziemy dzisiaj. On czeka na ten dzień, bo on wyjazdy, wiecie, uwielbia. Więc jedzie na przymiarkę swoich nowych zębów, słuchajcie. Nie wiem, czy to ostatnia przymiarka, bo wiecie, jak to jest z tymi zębami. No ale będzie chłopak miał zęby, trochę mu się ta buzia wypełni, a nie ma taką zapadniętą. On wcale taki smutnas nie jest. Tak, zaraz idę. Dobra. Jeszcze nie jest tak zimno, więc chodzę w ramonesce, ale wiecie co? Tutaj pękło mi to i muszę sobie to naprawić. Ale mi jest i tak gorąco, więc nie ma co ubierać zimowych kurtek na razie. Widzowie, wy nasze filmiki widzicie z kilkudniowym opóźnieniem. Także ja wiem, że u nas niekiedy słońce świeci, a u was już pada i tam piszą, a pada, a z kiedy filmik, a z 2 tygodni temu. Nie, aż takich przestojów nie mamy. Ale kilka dni jest czasami, czasami nie ma, czasami jest na drugi dzień na przykład vlog, w zależności od tego, czy jest montażysta, żeby zmontować materiał. No, to lecimy. O, mamy chłodek dzisiaj, no wiadomo, cieplej już nie będzie. O, ptaki, słuchajcie, dałam im ostatnio takie serduszko i takie kule. Zobaczcie, jak mi elewację pobrudziły. Dziady małe. Dobra, dziadki przygotowani, wszyscy gotowi. Odpalamy sprzęt, jedziemy. Słuchajcie, wiecie, czego mi brak w Volvie? Wieszaków na torbę. Cisza. <laughs> Wieszaków na torebkę i widziałam, że siostra sobie skądś zmontowała tutaj z tyłu na fotelach i sobie odwiesza torbę, a ja muszę tak kłaść i tak tu pod nogi temu nie bardzo, temu nie bardzo. Chyba tacie pod nogi włożę tą torebkę. <laughs> Jedziemy. Gdzie jedziesz? Powiedz widzom. <laughs> Po zęby.
To jest to, ja ci powiem.
Jedziemy nowe miasto.
Tak jest.
I keep wanting you too long. I keep tripping on myself, thinking you're my lover. I've been way too long. Honestly, baby, I can't tell you why we can't be standing by each other's side. I wanna know my true feelings inside. Give me some time.
Uwaga, ekipa.
Daliście z Montanu?
Tak. Wracamy, moi drodzy. Pani zamieszała tacie w ustach, on bardzo tego nie lubi.
Nie lubię.
A ona mu wkłada tam palcem, bierze miary, nie, tato? A ja bardzo nie lubi tego, no ale wiecie, ta pani protetyczka to jedno, a wyjazd to drugie.
No.
Tata dostał Pepsi, ale nie może jej otworzyć, bo były tylko w puszce takie małe w Biedrze, to wzięłam w puszce. No i kupiłam mu drożdżówkę z makiem, jego ulubioną, tak? Ulubiona to jest z makiem?
Ulubiona, tak.
Ulubiona, makowce. On już mi wczoraj mówił, że on się umówił z mamy siostrą Jasią, że ona mu na Boże Narodzenie upiecze makowiec. Ja mówię, i już o tym mówisz? Tak, bo ja lubię makowiec. No, więc dostanie makowiec, ale to w domu, nie? Bo tu byś się ubabrał i ten.
No. Dobra.
No i oprócz tego atrakcja to jest właśnie jedzenie w trasie. Mój tata bardzo lubi jeść w trasie. To mu zostało, nie?
No.
Gdzie jeździłeś do knajpy?
Ja do knajpy za miastem.
No.
Za miastem.
Co ty powiedziałeś?
Do Górska.
Górsk.
No. Rzadko kiedy przyjechał głodny. Zawsze był po knajpie, nie?
Tak.
No. Ale teraz to jest bardzo utrudnione, do knajpy nie, nie? Nie można, bo jest, żeby wyjąć i włożyć gościa do samochodu, to trzeba mieć masę mięśniową bardzo dużą.
Nie.
Co tam, Fineczko? Taka radość! Jaka radość, że pancia przyjechała! Taka jest radość, o ludzie! Jak się piesek cieszy, już jesteśmy w domku, tak? Tak. Ona była na dworzu, Doniczka? Wypuściłaś ją? Nie. No to ej, babcia, chcesz iść na dwór? Pieski chcą na dwór? Chodź, pan cię wypuści na dwórek, chodź. Finek, chodź. Chodź, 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 chodź. Jestem w domu i czas przyszedł na kawę, ale odmawiam sobie słodyczy. Jest to zabieg celowy. Wczoraj sobie zrobiłam nasiona chia z mlekiem zwykłym, ale bardzo dobre są też z mleczkiem kokosowym, no ale nie miałam, no więc... A tu na górze jest banan zmiksowany z kakao. Banan ma dużo cukru, więc tyle to już wystarczy. No i kawa. Trzeba jakoś żyć. Nie muszę Wam mówić, że to jest pyszne. To jest pyszne. Ja w ogóle bardzo lubię nasiona chia, więc czy z bananem, czy nie, możemy zrobić na kanał Gotuj z Ewą takie wariacje na zdrowe desery, bo naprawdę można dużo rzeczy wymyślić z nasionami chia. Nie tylko taki o zwykły dom, wiecie, na co dzień, ale można zrobić z owocami i w ogóle z różnymi innymi pysznościami.
We'll bring it in a simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one by one. Just different, different, different kinds. We'll try to take it one by one, baby.
Moi drodzy, po kawie zrobiłam mnóstwo rzeczy. Między innymi napisałam Wam przepis na kaczkę, na Gotuj z Ewą. A teraz muszę zrobić obiad i powiem Wam, jaki myk zastosuję. Wczoraj robiłam w airfryerze udka.
Igor zjadł, my nie zjadłyśmy, bo jadłyśmy jeszcze tajską zupę, którą miałam z poprzedniego dnia, więc te udka zostały i zostały też ziemniaki. Ja teraz wpadłam na błyskotliwy pomysł, że z tych ziemniaków zrobię śląskie kluski, a z tych udek zrobię biały sos z cytryną i ze śmietaną. No, także będziemy mieli taki obiad, do tego buraczki. Igor już zażyczył sobie paprykę konserwową, więc taką dostanie, a ja uciekam robić obiad. Proszę, wczorajsze. Teraz się będę z nimi męczyć.
I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past.
Tutaj mamy podkluski, woda nam się gotuje, a tutaj nam się już robi sosik. Zwolnimy ogień i zaraz zaciągniemy i śmietanę. Wkładamy kluski. Moje dzieci bardzo lubią, zresztą ja również lubię. I od wypłynięcia 2 minuty gotuję i są dobre. Do garnka z sosem wlewam śmietany troszkę. Troszeczkę zaciągam mąką ziemniaczaną, żeby nie był taki bardzo wodnisty. Jak zgęstnieje, sok z cytryny. Sól, pieprz. Można troszkę Maggi, jak będzie brakowało. I tylko zakołysać. On się wymiesza bardzo dobrze. I obiad gotowy.
No i moi drodzy, obiad gotowy, minuta 8 sekund. Donia przyniosła buraki z piwnicy.
Yes, I am.
Tak, przyniosła. Donia, idź po paprykę konserwową, bo Igor chciał paprykę.
Co? To sobie zaraz zejdzie do piwnicy.
<laughs> No tak, w sumie pójdzie. 3.
No, wystarczą chyba 3.
To jest twoje. Cyk. Dziurkami do góry.
Ale ty mi dotykasz palcami jedzenia? Przecież to jest niehigieniczne.
Mhm. No pewnie, a kto powiedział, że to jest higieniczne?
Żałosne.
No pewnie. Aha.
Ty zrobiłaś idealnie po 3?
Tak wyszło, nie liczyłam. <laughs>
Wow. Trzeba być jednak mózgiem matematycznym.
Tak. I sosik. Wow. <laughs> Poczekaj, weźmiemy jakąś łyżkę zgrabną. Nie ma. Jest. Uciekła gdzieś zgrabna. Jaką cząstkę by pani chciała?
Tą.
Tą? I jeszcze jedną, tą krótką chcesz?
Nie.
Jak nie?
Nie. To mi wystarczy.
Rozumiem. Ja jestem tu. Ja biorę dwie te małe. Tak zrobię, no. Sosik.
A tam jest piesek jeszcze by chciał.
Piesek też dostanie. Ale pani oskrobie, bo Igor na pewno nie zje dokładnie. Igor to takie jak by chciała, nie mógł. Tego zostawi, tamtego zostawi. No to, moi drodzy, taki obiad szybki. Widzicie, nie warto wyrzucać tego, co zostało, bo można śmiało zrobić kolejnego dnia obiad pyszny, coś tam dodać, wiecie, jakiś sosik, jakieś kluski. I nie ma co, moi drodzy, nie ma co.
Proszę mi nie nagrywać.
No i co spróbowałaś?
Kluska śląskiego.
I co, dobry?
Gorący.
Gorący, no. Kluski śląskie bardzo lubię. Ja już nawet nie solę, bo ziemniaki zawsze solę, więc kluseczki nie są solone. Woda tylko do gotowania. I to tyle. Więc smacznego, moi drodzy.
I to był twój błąd.
I tym oto sposobem, moi drodzy, spędziliście cały dzień ze mną. Czy był fajny, czy nie fajny, możecie pisać w komentarzach. Starałam się, aby filmik nie był nudny, nie zanudził Wam trochę. Pokazałam Wam makijażu, trochę mojego poranka, trochę kontaktu z moją rodziną, aż wreszcie trochę mojej kuchni. Także piszcie, czy Wam się takie filmy podobają, czy nie, czy mamy tylko gadać. Bo wiecie, ja jestem rozmowna, mogę mówić dużo. Także dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję za subskrypcję. Chciałabym tylko nieśmiało zauważyć, że dużo więcej osób nas ogląda niż subskrybuje. Także trochę się wszyscy zabijają o te subskrypcje. My za często o nich nie mówimy, bo dla nas nie jest to aż takie ważne. Dla nas najważniejsze jest to, że Ludzie, którzy nas oglądają, bardzo nas lubią, piszecie mi na Instagramie bardzo dużo wiadomości. Bardzo jest mi miło z tego powodu. Ja dzisiaj już kończę ten materiał tym klipem, także dziękuję jeszcze raz wszystkim za oglądanie, za wszystkie komentarze, za subskrypcję, za udostępnienia naszego kanału, bo to pomaga nam się, jak wiecie, rozwijać.
And I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back.
Także do zobaczenia na kolejnym vlogu.
I'm gonna let the past stay.